Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak sprawdzić adres I P domeny. A więc zaczynajmy. Pokażę Wam dwa sposoby na sprawdzenie adresu I P dowolnej strony internetowej. Zacznijmy może od pierwszego, czyli uruchomimy przeglądarkę. Następnie należy przejść na stronkę who kropka is. Po przejściu na tą stronkę w tym oto miejscu należy wpisać adres domeny, której I P chcemy poznać. Czyli dajmy na to wpiszę CoinGecko. Po wpisaniu adresu domeny, której I P chcemy poznać, klikamy tutaj na tą oto ikonkę lupy. W tym momencie powinno nam wyszukać informacje o danej domenie. I kiedy te informacje już znajdzie, tutaj z tych tutaj trzech przycisków należy kliknąć na D N S Records. I w tym momencie, jak zjedziemy tutaj niżej, koło litery A zobaczymy, jaki jest adres I P. Jak widzimy, ta domena ma dwa adresy I P. Prawdopodobnie te adresy I P zależą od tego, z jakiego regionu się łączymy. Może mają na przykład dwa serwery, jeden na przykład w Ameryce, a jeden w Europie. I w zależności od tego, z którego regionu się łączymy, będzie to inny adres I P. Natomiast w taki oto właśnie sposób możecie sprawdzić adres I P dowolnej strony. Dajmy na to, wpiszę stronkę na ekranie kropka p l, wyszukuję i zobaczymy, jaki znajdzie adres I P. Przechodzimy do D N S Records i jak widzimy, ta strona ma trzy adresy I P. Ponieważ są oni na serwerze Cloudflare, jest to serwer w chmurze, także mają oni kilka adresów I P w zależności od tego, jaka jest nasza lokalizacja. No i to jest właśnie pierwszy sposób na sprawdzanie, jaki adres I P ma strona czy też domena. Teraz pokażę Wam drugi sposób, który możemy uruchomić bezpośrednio z Windowsa. A mianowicie tutaj na dole w tym pasku wpisujemy C M D i uruchamiamy Command Prompt. Po uruchomieniu należy tutaj wpisać komendę ping, spacja i następnie adres domeny, czyli na przykład ping spacja coingecko kropka com, wciskamy Enter. No i w tym momencie, jak widzimy, w tym oto miejscu jest pokazany adres I P danej domeny. I oczywiście pokaże on się także tutaj, tutaj, tu i tu. Czyli w ten właśnie sposób możemy sprawdzić między innymi, jeśli na przykład na ekranie ma trzy adresy I P, możemy zobaczyć, z którym z nich połączymy się z naszej lokalizacji. I na dziś to było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy udało Wam się sprawdzić adres I P domeny i pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i podzielić się tym filmikiem ze znajomymi. Dzięki i do usłyszenia.